Fuck. Mel co?
Dalej rzucaj tym toporem, Action. Draven się znalazł.
Toporem?
Nie wiem, czym rzucił, czymś. Dyskiem jakimś z kręgosłupa.
Nie. No nie. Ała, złamałem piszczel. Tu jest wizja. Pan w grze. Zaraz mnie będzie irytował tym gównem nad głową. Co kill?
To był Action. Muszę się chyba pochwalić miejką.
Okej.
Czarna róża odpowie za wszystko.
Dajcie się życie.
Żegnam.
Czy coś.
Nic, co mnie cierpliwisz.
Action na was idzie.
To też chciałem powiedzieć.
Znaczy, to jest bardziej... A, już nie idzie.
Tak, nie wierzę, ale ta Soraka uleczyła ich
O kurde, jest sorka.
potężnie.
Co ja widzę? Na co ja patrzę?
Dobra, trzeba Sorakę fokusować, I guess.
Co się dzieje? No nie. Ach, ten Trundle o nazwie Trundle.
No właśnie, on chyba <laughs> troluje, rzeczywiście.
No nie.
A. A kto go o to prosi? A komu to potrzebne?
Komu to potrzebne?
No właśnie.
Ja wiedziałem, że on to zrobi.
Że mnie podrzucić? No nie.
O, leci strzała, uciekaj, uciekaj. Leci strzała do ciebie.
To mnie?
Tak.
Nawet blisko nie było.
No bo ona była bardziej w środek było.
<laughs> No, no. Myślałem, że mówię, że leci, bo akurat Rammus się wtoczył z dżungli. <laughs> Again.
Kogo oni mają? Aha. Dobra.
Na mida leci Rammus gdzieś.
Jest już.
Ech. Irytuje mnie trochę.
Przez długi czas
Nie przeszkadza zbytnio może.
Nie wiem, może to było na mnie, ale...
nie byłam jeszcze przygotowana na jego cenę.
Jakby ciebie trafiło, to byłyby niezłe jajca.
No.
Takie, jakie ma Syndra.
No nie. Syndra ma Balls of Steel.
Uważaj, Candy, uważaj.
A co? Czemu Rammus się tylko healuje?
Bo Soraka go healuje.
A. Ej, ale nie byłby kilometr od ciebie, jakbyś poszedł do przodu. Tak jak cię ten ostrzegłem?
<laughs> Nie, nie. <laughs> Jakbyś do tego podszedł, to nie byłoby daleko od ciebie.
Ostrzegłem cię, to byś tam nie poszedł.
Nie? I tak bym odszedł, bo akurat się wtoczył Rammus.
No nie wiem, nie wiem.
Dobra, będę robić smoka.
No nie wierzę, teraz będzie pół meczu wymówek szukał. Oto jedno ostrzeżenie trochę. Za wcześnie. <laughs>
Idę na atak, znaczy na actiona.
Atakana na topie, dobra.
Ta strzała teraz tak bardzo długo leciała w moją stronę.
Zużył ulta swoją drogą. Na mnie.
Wiem, mogłem, ale <laughs> tak byłem zamyślony.
Właśnie mogłem go za darmo atakować przez to, że ultował.
No, <laughs> żaden mnie nie trafił, bo to wszystko.
Ale easy. <laughs>
Nie wiem, co to było. On troluje?
Kto? Action? Zapewne.
A. Nieźle, nieźle.
Dobra, idę na Heralda.
<laughs> Idę z tobą, tu nudy. Muszę czekać, jak on się wystawi. <laughs>
No i fajnie.
No tak, no ale mocne są, nie?
No.
Może damage nie robią, ale zwiat dobry.
Oby nie, oby nie.
Irytujące. Co by nie?
Zasługuję na wszystko, co osiągnęłam.
Klątwa Medjai.
Kupiłeś Medjaję?
Tak.
Czy nie?
Nie wiem, liczę, że...
Czemu ją kupiłeś?
Bo liczę, że Akshana będę zgarniał w każdym jednym.
Nie, czemu ją kupiłeś bez pierścienia na start?
Idę. A to.
Jakiego pierścienia?
Na mnie ten.
Do Dark Seala.
No bo ja wiem. Przecież ja wiem, o co chodzi w tej grze?
No nie wierzę. Na początku mogłeś sobie kupić pierścień, żeby mieć już staki na nim.
Dzięki. A to na niego lecą staki?
Action zniknął stopa.
Nie wiedziałem.
No Dark Seal to jest przed Medjają kupujesz. I zwykle Medjay kupujesz, jak masz Dark Seala na 100% już nabitego.
Widzisz, ja tylko się dowiedziałem kiedyś, że tam są staki i można sporo zyskać.
Czy możesz, tylko teraz ta Medjaya ci dużo nie da. Okej, a gdzie jest to drugie coś? Aszka jest gdzieś tutaj.
Nie, czemu?
Na dole była?
Stamtąd poszła wizja.
Nie stamtąd.
Zabiłem ją.
Stąd poleciała wizja.
Nie, jest bota.
Idę do ciebie, więc się nie daj.
No jest, rozwalaj tę wieżę.
Jak cię przeleciało?
Ja rozwalam na midzie.
Jak mnie przeleciał, no nie.
<laughs> Przeleciałeś nagle.
Chciałem niego zultować, ale zniknął. <laughs>
Aha.
No nie. Przeleciało mnie coś. Według Kanjiego.
NG 2025.
No nie. Najgorzej.
Co cię tak przeleciało? <laughs> Idą tu. Róbmy to.
Nie wiem, o co chodzi. Czemu stoi w miejscu?
No, średnio gra.
Tak.
Ech.
Oj, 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 oj.
Powodzenia. O ty.
Dobra, bo to jest słabe.
Widzisz, jaka skillowa postać?
Widzę. Widziałem tyle skilla, co zwykle od ciebie.
<laughs>
Co? Jak on mnie zrzucił tak niby? Przecież on walnął to w innym kierunku zupełnie niż ja poleciałem.
Pomyślałam, że rzucę nieco światła na tę
Jakby Aszka się A, Aszka ledwo co zginęła. Bierzemy go, bierzemy go, bierzemy go.
Co prawda mój atak z zaskoczenia poszedł się paść, ale nie szkodzi.
Pliska, pliska pomocy! Nie chcę ginąć. <laughs> Ta panika, nie wiem, czy była słyszana.
Była, była. Nawet słyszałem, jak ci pociekło.
O nie.
<laughs> Nie zasłaniało gry. To czekaj, to gdzie by ta kamerka była dobrze, żeby nie zasłaniało?
Wyłącz ją najlepiej.
Nie wiem, ja mam między minimapą a itemami i tam jest dobrze.
<laughs>
Wszystko było znacznie prostsze.
Meta.
No nie.
Jestem zły, że za mnie proponują tylko 700 zł, jak mnie zabiją.
Mogę cię zabić za 700 zł?
Tak. Wiecie, że na tych szybkich gierkach może być ujemne bounty?
Masz... <laughs> Fajne.
Bounty 1K? Nice.
Wtedy wbijasz się, by się wywalić?
Wtedy wbijasz i płacisz za zabójstwo. Nie no, zmniejsza się, ile dostajesz kasy za zabójstwo.
Okej.
Wow, co to było?
To był Ramius.
To smite po prostu.
O kurde, ja mu nie robię damage'a za bardzo aż tak dużo.
No i double turn win.
Za bardzo, aż tak. Dobra. No.
Jednak robię. Musiałem użyć flasha, żeby fajniej wziąć na jednej prostej, ale no.
Chwilowa postać.
No nie wierzę, bota przegrywamy.
No tam pada. Fuck. Ja pcha... Nie. Nie pcham. O!
W jaki sposób ten streamer miał na Zeracie 1000 AP? Co on budował?
Próbowałeś obejrzeć i zobaczyć?
Byłem na tym streamie i wiem, że miał Medaję.
<laughs> Byłeś na tym streamie i nie masz pojęcia, jak on to zrobił. No nie.
Że co miał?
1000 AP.
Może smoka miał impostor.
Pewnie Potka? Z Baron. A. Baron chyba nie. Ale Potka?
Każde wartościowe przedsięwzięcie wiąże się z ryzykiem.
Nie wiem.
A nie było jakiegoś czempiona, co mógł farmić właśnie? Albo dżungli kampo, znaczy kamp dżunglowych nie farmić?
Po prostu na Zeracie grał. I mu szło bardzo dobrze.
A, na Zeracie. Myślałem, że na Veigarze ci chodzi.
Nie, nie. Veigar to bym
Na Veigarze to nie problem, tyle
No właśnie to
się
napisać.
nie wydawało się dziwne.
kapnął.
No.
<laughs>
Wait, nasz.
Hej there. No nie wierzę, misnąć immovable target.
Orzesz.
Nowa postać to jest nowy.
Fucking hell, ale heal.
Kto? Soraka?
No to Soraka.
No nie.
Na mnie chyba.
Bliska, wygrajmy to. No, za dobre staty.
Nie. O, wywalamy się, panowie?
Bardziej zastanawiające, że nie wygrywamy Kanji, kiedy masz 21-0. Powinieneś kierować, co?
Masz 21-0?
<laughs> Tak!
I nie kieruję. <laughs>
No jak nie kieruję, zabijam, jak kogoś natrafię.
Wojna powinna być jedynie ostatecznością.
No nie wierzę.
Ja po prostu nie potrafię być w tylu miejscach naraz.
Zabijam jak kogoś naprawdę.
Nie czuję, żebyśmy wygrywali Kanji.
Ja też.
No to chodźcie ze mną, nie?
Jest tak.
Pomogę wam. Nie będę w
No nie.
Na mnie jest trzech, na mnie jest trzech, na mnie jest trzech.
każdym miejscu naraz. No właśnie idę. Częściej używaj? Postaram się. <laughs> W sensie ja się boję, bo on ma spory cooldown. Że potem wleci jakiś ult i no. Na jednej z poprzednich gierek, której niestety nie wygraliśmy, to TW właśnie jak odbijałem ult
Medardowie są zawsze
Serafin, to było takie dobre. Idę, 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 idę.
Przywództwo wymaga szybkiej i ciągłej
Nie wiem, czy widziałeś, jak trafiłem fajnie.
Nie.
Dawaj, dawaj ich Kanji.
<laughs> Hej, no, za dużo ten.
No nie wierzę. Kanji, pokazuj, że masz staty.
W ogóle możesz kupić anty-heal potem Kanji. Jak stracisz te takie.
Kanji umiera nas. Nie.
Nie wierzę, co to ma znaczyć.
Soraka, nie?
A teraz Action zabija wszystkich.
Wystarczy, że ciebie zabije się cały team się ciągnie z resp.
Biorę smoka.
No nie się to.
Nie chcę mi się gonić go.
Dobra, możemy bazę rozwalić chyba.
Że nie będzie można wykończyć go erką.
Czemu ja go...
O! Dobra, już myślałem.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Czemu ja go dobiłem, jak on miał jeszcze jakieś... Nie wiem ile. Strasznie dużo miał jeszcze życia.
No i tutaj.
Poddał się. A co działa na AOE? Znaczy na moby? Jak to jest?
Możliwe.
A...
Execute? Ale skąd ja mam executa?
No, chuj.
Pasywki!
No, Kanji, wiesz, co twoja postać robi? <laughs>
Właśnie nie, chyba nie. <laughs> No od kiedy się mam coś... Ja myślałem, że execute to jest ult.
Nie, masz dwa executy, Kanji.
No nie wierzę. Taka durnowata postać.
Narzekam na design tej postaci z tego powodu. Jakby był sam ult, to jeszcze bym wybaczył. Nie! Kanji, co ty robisz?
Ja chciałem odbić, bo to był ult jego taki Caitlinowy.
Wiem, ale czemu tak?
A!
Kanji, biegnij stąd! Biegnij stąd! Kanji! Wiesz, jak ciężko zmenedżować, żebyś nie umarł?
Jezus, matko moja.
Dobra, widziałeś, Stefan, co on zrobił?
No, nie, akurat nie patrzyłem.
On aktywował swoje odbicie i dopiero poszedł mnie osłaniać. I zdziwił się, jak nagle znikło i dostał z całym ultem Akshana. <laughs>
No, nie.
Nie odbił ja żadnego pocisku do Akshana.
Cosmic.
Nie wierzę.
Dobra.
Dobra. Cofam po item jeszcze.
Nie wierzę. Teraz będzie miał podbite ego dalej.
<laughs>
A tak by się wywalił, posmutniałby, może by zaczął grać dobrze.
No, nie.
Ja smoka zrobiłem, a tu nawet żadnego dzięki Kanji.
Nie. <laughs> Też bym zrobił teraz.
Teraz też się boję już tam iść.
No. Słusznie. <laughs> O kurde.
Macie go, czy... No. Czyli, ale ja tego executa mam po prostu na autoataku.
Na każdych atakach. No. Jak przekroczysz
Ale jakby... O, let's go.
jakiś tam...
O!
Jak wbijesz damage, to ten execute rośnie od zera. I jak się zetknie z życiem, to dobijasz. Wystarczy nawalać przeciwników.
Dobra, czyli jak ich pasek zdrowia jest tak na czerwono, się tak dziwnie zrobił się na czerwono, to to jest execute?
Nie wiem. Próbowałeś się dać Kanji po prostu. <laughs>
Chyba tak. Chyba musisz po prostu...
Ja nie rozumiem, ja się... Widzieliście, się pytałem o skalowanie.
Jak masz... Chyba musisz wtedy autoatak walnąć i to jest execute. Albo jakąś umiejką.
Maścik.
S plus! Let's go.
Reportujemy Kanjiego za cheaty.
Let's go.